dziewiątego maja w Bibliotece Uniwersyteckiej odbył się wieczór wspomnień poświęcony świętej pamięci Pawłowi Kopciowi, wspinaczowi i himalaiście z Kielc w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego, studentowi Wydziału Nauk Ścisłych i Przyrodniczych U J K na kierunku fizyka. Wydarzenie organizowane było wraz ze Świętokrzyskim Klubem Alpinistycznym.
Nasz wieczór poświęcony jest, tak jak było napisane wszędzie w mediach, poświęcony jest pamięci Pawła Kopcia, kieleckiego himalaisty, który niestety został na Nanga Parbat, na szczycie zdobytym przez siebie drugiego lipca zeszłego roku. W drodze zejściowej, przy zejściu został po prostu tam, no prawdopodobnie na, na zawsze, na wieki. W związku z tym, że ja jestem organizatorem od wielu lat spotkań górskich w bibliotece, a Paweł był uczestnikiem wielu naszych spotkań. Zresztą kombinezon, w którym został na Nandze, kiedyś towarzyszył naszemu spotkaniu z Januszem Majerem. Z tej racji, że bardzo się polubiliśmy i czuję do niego ogromną sympatię i szacunek, postanowiłam zorganizować takie właśnie spotkanie. Uważam, że, że warto, że trzeba pamiętać. Poza tym no, Paweł był kielczaninem. Nie mamy wielu himalaistów Kielczan. Trzeba szanować i podtrzymywać pamięć o naszych tu miejscowych rodakach.
Paweł Kopeć pozostał na zawsze w górach najwyższych podczas zejścia ze zdobytego w dniu drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wierzchołka Nanga Parbat w Himalajach.
Wyprawa była w czerwcu na Nanga Parbat. Ja tam byłem w charakterze filmowca i fotografa, bo byliśmy tam z Jarkiem, ale byliśmy też z Ali Olszańskim, który planował tam zjechać na snowboardzie z Nanga Parbat. No i Paweł był też członkiem tej naszej ekipy. Byłem tam po prostu robić film o Alim, który planował zjechać. Niestety Ali podczas ataku szczytowego dostał kamieniem w nogę i musiał się wycofać, po czym nasza wyprawa trochę się zamieniła w próbę ratunku dla Pawła. I to było dla nas bardzo stresujące, no bo tylko ja z Alim byłem w bazie i tylko z bazy próbowaliśmy coś robić, żeby tam jakąś akcję ratunkową uruchomić. Także tak to wyglądało.
Można powiedzieć, że to jest jedna z najtrudniejszych gór ośmiotysięcznych. Jest ona bardzo mocno wyplanowana. Baza jest na cztery tysiące dwieście, a na innych ośmiotysięczników zaczyna się na powyżej pięciu tysięcy. To też ta aklimatyzacja przebiega trosze, troszeczkę, troszeczkę inaczej. Proszę do czego się, do czego się przygotować. Trzeba wziąć pod uwagę, że Wspinając się nie korzystamy z szerpów, przewodników, nie korzystamy też z tlenu, to utrudniamy sobie dosyć mocno te nasze przedsięwzięcie, ale myślę, że w tym sporcie tutaj o to chodzi.
Ważnym elementem wieczoru była wystawa fotografii górskiej autorstwa Pawła i jego przyjaciół oraz przedmioty należące do himalaisty, będące nieodłącznymi elementami jego podróży i wspinaczek. Skąd w himalaistach tego typu odwaga? Opowiadał przyjaciel Pawła Marek Olczak.
Tutaj tą cechą wspólną jest w pewnym sensie przełamywanie tych swoich słabości, swoich barier, jako pewna motywacja do osiągnięcia ambitnych celów, ponieważ wtedy ten sukces smakuje lepiej, jeżeli jest okupiony tutaj ciężką pracą i długimi przygotowaniami. Jeżeli coś przychodzi łatwo, dużo mniej to cenimy. Miałem okazję poznać Pawła właśnie na wyprawie, nie znaliśmy się wcześniej, ale z drugiej strony mówi się, że jeżeli chce się kogoś poznać, to lepiej zabrać go w góry, bo tam pokażą swoje prawdziwe oblicze w tych trudnych warunkach. I tutaj zawsze muszę powiedzieć, na Pawła można było liczyć. Dobrze nam się współpracowało, dzieliliśmy wspólnie obowiązki przygotowywania się do wyprawy, czy to jeszcze przed wylotem, podczas jakiejś wspólnej konferencji online, kto co przygotuje, czego nam brakuje, jak również już na miejscu w Nepalu, gdzie, gdzie wspólnie porówno dzieliliśmy obowiązki, sprzęt, który trzeba było wynosić i zakładaliśmy kolejne obozy. Co w Pawle mi imponowało, to również jego swoboda kontaktów i zainteresowanie innymi ludźmi, co osobiście dla mnie jest pewną barierą jako introwertyka, więc to zawsze u Pawła podziwiałem. I jak również tutaj to, więc ta swoboda kontaktów z ludźmi, jak również zainteresowanie i miejscowymi kulturami, nawiązywanie kontaktów z ludźmi, zainteresowanie ludźmi, którzy żyją w tych górach, w tych wioskach. I również ambicja, to jest jakby pewnie część, cecha, która jest dosyć charakterystyczna dla ogółem himalajstów, więc tutaj ciekawość świata, podróżowania i ambicja, by, by tutaj tą pasję dalej ciągnąć.